Kochani, zostało nam czterdzieści dni raptem, by się uporać i rozliczyć z podatkiem.
Do końca maja trzeba złożyć zeznanie. Pamiętajcie o tym, panowie i panie.
Tak, wiemy, że koronawirus szaleje, mimo to mamy nadzieję, że będziecie pamiętać o podopiecznych Złotowianki i nasz K R S wpiszecie w zeznaniowe ramki.
Za wasz jeden procent, nawet taki mały z biedą, opłacimy rocznie dwa tysiące czterysta godzin z logopedą.
Dzięki waszemu jednemu procentowi nasi podopieczni będą spokojniejsi i bezpieczni.
W minionym roku Wasz jeden procent zamienił się na lekarstwa za ponad czterysta trzydzieści sześć tysięcy złotych.
Tylko w styczniu dwa tysiące dziewiętnastego roku podopieczni fundacji skorzystali z tysiąca sześćdziesięciu godzin rehabilitacji.
cztery zera, trzydzieści, osiemdziesiąt trzy i szesnaście to nasz numer K R S właśnie.
jeden procent to także sprzęt do rehabilitacji. To u specjalistów badania i wizyty, aparaty słuchowe, wózki inwalidzkie i inne niepełnosprawnych rekwizyty.
Jak widać, każdy jeden procent może zdziałać wiele. Może dać wiarę, spokój i nadzieję.
Zachęcamy i namawiamy. Pamiętajcie o jednym procencie dla Złotowianki, dżentelmeni oraz damy.
Niech zabrzmi głos dobroci dzwon, niech zwoła wszystkich nas.